Dla wielu Państwa nadszedł wyczekiwany Mateusz Studziński, jeden Erwin Must. Spójrzmy teraz, jak prezentuje się dru drużyna Tauronu Podhale Nowy Targ są Juraj Fajt i Marcel Skokan. Właśnie teraz wylądował krążek sześć. Eloma na drugą stronę, strzał ponad bramką. Zagranie przez bramkę Klimowski, gdzie jest krążek, zamroził teraz na niebieską Korenczuk. Dobrze ta przewaga wygląda. Korenczuk, strzał, gol! Mamy pierwszą bramkę w Nowym Targu. No i rzeczywiście ta tak rozegrana przewaga może się podobać. Zobaczcie Państwo, kompletnie niepilnowany tutaj Ilja Korenczuk, lokur pierwszego trafienia, nagranie przed bramkę. Kalinowski do Korenczuka, Korenczuk, gol! Jeszcze ten krążek gdzieś tam się odbił. osiemnaście sekund z kary Słowakiewicza upłynęło i właśnie komu ten gol będzie przyznany? Popatrzcie Państwo, bo warto. Korenczuk, on kierował przed bramkę Syty. Syty robi sobie miejsce, Syty. Syty bez problemu. No, może z niewielkim problemem. Kimiński. Kimiński, wrzutka, jeszcze dobitka. Zamieszanie z najbliższej odległości, nie to podanie. No i w zasadzie tak też się stało. Klimowski, gdzie jest krążek? Ależ teraz znowu w krążek. Zorko. Zorko wypalił teraz Luka Zorko, ale dobrze zainterweniował. Czy Podhale ruszy do odrabiania tych strat, tych dwóch. Wrzutka Maunula. No nie wiem, czy to był. Nie. Krążek trafia do Jaworskiego. Jaworski wrzutka i wyłapuje ten. E, początkowo wyglądało, no ale nie było tam na tyle precyzji. E, może teraz, bo wydaje się właśnie, że dwie bramki to jest prowadzenie e, takie, przejąć tego krążka Nowotarżanie. Zobaczmy, strzał, nie ma bramki i ciąg. Korenczuk na drugą stronę. Jest Kalinowski, Michał Korenczuk ma trochę miejsca, strzał obok bramki, próbował, nie koniec, Kalinowski do Korenczuka, Korenczuk, Korenczuk, Korenczuk broni teraz Klimowski, no i gol! Piękna akcja sfinalizowana przez Niki Koskinena. Jest trzecia bramka dla ekipy z Torunia. No i oczywiście bramka, która, no, a jak żeby inaczej, padła w liczebnej przewadze. No fantastycznie tutaj. E, a nie, Torunianie mają trochę miejsca, strzał i e, spróbował Torunianie Wielkiewicz. Wielkiewicz kończy tutaj uderzeniem po stronie Podhala. Teraz Switana próbował ręką. Przygocki. Switana. Switana, uderzenie, gol!
René Svitana wykorzystuje grę w przewadze i tutaj mógł lepiej zachować się Studzińskim. Zmieścił ten krążek przy bliższym słupku. Tak, zasłonięty co prawda Studziński, ale to nie zmienia faktu, że Nowotarżanie, tak jak powiedziałem, będą grali. Kalinowski, wprowadzenie krążka, już tutaj rozprowadzenie szybkie gumy, strzał, gol! Jest natychmiastowo zdobyta bramka przez ekipę z Torunia. No i co? Czyżby to trzecia bramka dla Koremczuka? Nie, to nie Koremczuk. Już Państwu mówię, go, Eloma, niedokładnie prosto na łopatkę kija Zorki. Zorko obok bramki. Nie pod toruńską bramką, strzał Studziński, niepewna interwencja, ależ teraz zapachniało tam go Power. No i Power na niebieską do Mrugały. Strzał broni Studziński, wypluwa ten krążek przed siebie. Robertson, Riley Robertson, Robertson, niepewna interwencja Klimowskiego. Kolejnego trafienia. Podopieczny trener Elomo, chociażby teraz gol! Jest bramka, ale jaka piękna bramka, aż podskoczył ten bidon z napojem na bramce Klimowskiego. Spójrzcie Państwo, no kompletnie tutaj niepilnowany toruński. Do Jelinka, Jelinek na drugą stronę, Jelinek, Jelinek potężnie i krążek pod parkanami Studzińskiego niebieskiej. Strzał potężnie obok bramki Studzińskiego. Jeszcze nie koniec, interwencja Studzińskiego. Zaraz zakończy się Eloma. Eloma, krążek do Elomy. Eloma, backhand, nie ma bramki. Do jeden do zera z Marmą Ciarką S T S Sanok, ale tutaj zamieszanie pod bramką, gdzie jest krążek, ależ teraz było blisko. Nowotarżanie jak po grudzie idzie tutaj pozbywanie się tego krążka. Kapica, nie ma bramki, ale miał teraz oddanie do Worony. Teraz poprawka, gol! Martin Przygocki po składnej akcji lokuje krążek w bramce Studzińskiego. Jest druga bramka. Spójrzcie Państwo, no Przygocki tutaj zrobił to, co Koremczuk do Kalinowskiego. Kalinowski! I krążek u Klimowskiego. Uwaga, dobra sytuacja, strzał broni Klimowski. Mają kontrolę, pełną kontrolę Torunianie. Gol! Piękna bramka, krążek wsadzony pod tak zwaną ladę. No i Klimowski teraz widzicie Państwo, no usiadł sobie już bezradnie nowotarski bramkarz, a bramka zapisana. Krążek ciągle nie upuszcza pola gry. A teraz Syrena zakończyła nam mecz w ramach czternastej kolejki Polskiej Hokej Ligi, gdzie Tauron Podhale Nowy Targ przegrywa dwa do sześciu z K H Energą Toruń.